Ale w holu można jeszcze. W holu jeszcze można.
My do, sek- my do sekretariatu jedziemy.
Co wy chcecie kręcić?
Tutaj w holu.
My chcemy do sekretariatu najpierw iść, umówić na parlament.
A to iść można, kręcić nie można.
A czemu nie można w holu kręcić?
No bo nie można. A zezwolenie macie?
Ale w holu?
A czyje zezwolenie?
E, dyrektora.
No ale to się...
Nakręcenie w instytucji publicznej?
Ale to
Tak?
Ale to się...
instytucja publiczna.
A to, to jest prywatna firma to jest?
No to proszę do dyrektora iść, poprosić o zezwolenie.
Jest dyrektor?
Jak pan jest, proszę iść, jak da zezwolenie.
Bo miało go nie być. Dostaliśmy informację, że wyszedł.
No może wyszedł, nie wiem, ja byłem teraz tu.
To jest czy wyszedł?
No to musi pan zapytać w sekretariacie, nie wiem, byłem tu.
No to dlatego mówię, że idę do sekretariatu.
No to proszę.
Dzień dobry. Dobry. Będzie można prosić o krótką wypowiedź?
Dzień dobry. Nie.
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 Dlaczego?
Zupełnie nie widzę powodu, dla którego miał się wypowiadać.
E, dlatego, że jest pan dyrektorem instytucji kultury, a my...
Nie wiem, w jakiej sprawie to po pierwsze. Powinien pan uprzejmy wejść do środka, a nie krzyczeć.
No nie wiem, czy tu jest sekretariat, ostatnio nas wypraszali stąd. Dzień dobry, Grzegorz Zalewska.
Ja pana znam, słucham.
Tak. Przygotowujemy materiał o instytucjach kultury i o obsłudze niepełnosprawnych osób.
No. No.
Byliśmy w teatrze, byliśmy w MOK-u i chcemy to zrobić w DMicie.
No. No. No.
Czyli yy, czy są windy, podjazdy, czy są planowane, czy są miejsca parkingowe, jak wygląda to na sali.
A ja myślę, że to powinien pan się zwrócić do Wydziału Inwestycji Urzędu Miejskiego w tej sprawie i tam dostanie pan wszelkie
Tak?
W wydziale powiedziano nam, że oni służą tylko panu radą i że pan się zajmuje wszystkim, jeśli chodzi.
informacje. Panie Łukaszu, niech pan ze mną na ten temat nie rozmawia, jeśli pan może. Tak jak powiedziałem, Wydział Inwestycji jest od tego i tyle.
Dobrze.
Mam w tej sprawie do powiedzenia.
Jasne, dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękujemy, do widzenia.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Proszę wyłączyć kamerę. Proszę wyłączyć kamerę i skasować.
No pani chyba żartuje.
Ma pan włączoną kamerę.
Kamera była włączona.
Nie było zgody na takie nagranie.
No i...
To zabierz mu tą kasetę i go po prostu nie wypuszczę za chwilę.
Na policję trzeba zadzwonić, tyle no.
Grzegorz, <clears throat> ty dzwonisz czy...
Dzwoń na policję.
No co ja mam na policję
Nie, to Marka
Włączona była kamera, tak?
dzwonić?
Włączona widziałem.
Miałeś upoważnienie do tego, żeby włączyć kamerę?
Ja nie.
No jest?
Nie wyjdziesz stąd, Łukasz. I nie walcz ze mną, proszę cię. I dobrze ci radzę. I nie walcz ze mną. I w tej chwili proszę pokazać mi, co zostało nagrane.
Nie.
No to nie wyjdziesz stąd, kolego. Nie dzwoń na policję. Ja dzwonię do Wojciecha. Na pewno nie.
Mm.
Nie będziemy tak zagrywać.
Halo? Halo?
Nie może pan wyjść, proszę wyjść.
Ja nie trzymam kamery.
Proszę wyjść.
Przepraszam. Halo? Halo? Dzień dobry.
Przytrzymajcie kolegę.
Nawet.
To ja mam pieniądze, żeby z siebie robił idioty. A ty nie rób z siebie idioty. Cześć Marku, słuchaj, e, weszli niejako Zabrzanie kropka p l do mnie i z ukrytej kamery robili zdjęcia. No nie załatwili mnie, bo ja pana nie wypuszczę teraz. Wzywam policję i życzę sobie, żeby mi pokazali to, co było nagrane. No. Tylko jeśli możesz, to zaraz, dobrze? No, okej, dobra, dzięki. Nie będziemy się tak bawić, kolego. I nie walcz ze mną, bo źle na tym wyjdziesz.
A nie mógł pan się po prostu wypowiedzieć? Tak jak każdy dyrektor.
Nie walcz ze mną, powiedziałem ci, zasmarkaty jesteś.
Ja z panem nie walczę.
Zasmarkaty jesteś i skasuj ten materiał, bo pójdziesz kurwa siedzieć. Zobaczysz. Zobaczysz, jak będziesz dalej walczył. I nie próbuj. Bo wszystkich rozumów nie pozjadałeś, kolego. Wszystkich rozumów nie pozjadałeś i nie martw się, nikt cię nie chroni. Nikt. Zapamiętaj se, że pierwsza utopi cię Herichowa. Pierwsza. Ciebie. I albo skasujesz to, albo stąd nie wyjdziesz i zaraz cię zwinie policja. Takie metody, kolego, to nie ze mną. Zapamiętaj to sobie.
No Muzyki i tańca, sekretariat, słucham. Witam serdecznie. Tak? Tak, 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 tak. Nie mam na razie żadnych informacji, pani pani księgowość ma ustalić na, na redakcji, także nie mam żadnych informacji na temat obecnie.
Witam panią mecenas jeszcze raz w dniu dzisiejszym. Pani mecenas, mieliśmy taką sytuację przed chwilą, bo nie chciałem się wypowiedzieć do kamery dla naszej konkurencji, że tak powiem.
No, pani, pani, ja przekazałam sprawę, natomiast nie mam żadnej informacji zwrotnej.
Natomiast pan operator miał włączoną kamerę, no i nagrał to, co, no to, co chciał.
Wie pani co, no ja mam informację mailową od pani komisarz, także i komisja też na bieżąco przesyła.
No. Ale pana operatora mam tutaj. No.
Nie, nie, dochodzi, dochodzi wszystko.
Dokładnie, trzymał sobie kamerę.
Nie ma problemu najmniejszego.
Ja się nie zgodziłem, a on to nagrał.
Proszę bardzo.
Mhm.
Wesołych świąt również, do widzenia.
Tak. Mhm. Bo ja się nie zgodziłem na udzielenie wypowiedzi. No, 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 okej. Czyli normalne doniesienie i tak dalej, tak? Nie było zgody. Dobra, okej, dobra, dobra. Okej. Niezgodne z prawem, zawiadamiamy organy ścigania. Dobra. Dobrze, dobra, dobra, dzięki, na razie. No, kasujesz to na moich oczach, albo nie wychodzisz stąd w ogóle, ja dzwonię na policję.
Może ten Mirka wziąć, on widział, że taki
No rozmawiałem z panią mecenas, pani mecenas
Jest Jurek, czekaj. Jest Jurek, ja weź, tam są jakieś rodziny zabrzańskie.
A
Dawaj, to weź.
No, no, są zaraz na brzegu.
To co? Nie, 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 nie. Ja nie zgodziłem się na udzielenie wywiadu, a pan trzymał w ręce kamerę i nagrywał to, co ja mówię. I albo to kasuję przy waszej obecności teraz, albo no, składamy sprawę. No, no. Bo ja się nie zgodziłem. No tożsamość to ja znam pana. Tożsamość pana ja znam.
Dom Muzyki i Tańca, sekretariat, słucham.
No, to na jaki temat?
Wie pani co, w tej chwili mam księgowość niestety na zwolnieniu lekarskim do dwudziestego trzeciego, do dwudziestego czwartego grudnia.
Dobra.
No, wie pani co, no jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądała kwestia przedłużenia tych zwolnień lekarskich, natomiast no nie wcześniej niż po świętach. No w tym momencie księgowość be-, będzie mi potrzebna pani, tylko księgowa może wypłacić pieniążki, więc po świętach proszę sobie zadzwonić, ja powiem, jak to wygląda, dobrze? Dziękuję bardzo.
Przepraszam, czy ja mogę wyjść z tego pomieszczenia?
Nie.
Ja sobie zaczekam na policję tutaj.
Nie, nie wyjdziesz stąd, póki tego nie skasujesz.
Ja nie chcę tutaj po prostu siedzieć.
Nie wyjdziesz stąd.
Ja nie chcę tutaj siedzieć. Ja chcę tu
No możesz
Możesz
stać.
zostawić kamerę i możesz wyjść.
postać, możesz zostawić kamerę.
Nie. Ja sobie postoję tutaj.
Nie, nie.
Możesz zostawić kamerę, możesz wyjść.
Nie zostawię kamery tutaj.
No to nie wyjdziesz stąd i tyle.
No to.
Ale ja chcę stąd wyjść.
Nie.
Wszedłeś tutaj na własny apel, nikt cię tutaj nie, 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 nie ścigał.
Nikt cię tu nie zapraszał. Wszedłeś tu, bo chciałeś.
Dobrowolnie.
Ale teraz chcę wyjść.
Zostaw kamerę i możesz wyjść.
Zostaw kamerę, zostaw kasetę i możesz wyjść.
Nie wyjdę bez kamery.
No to nie wyjdziesz w ogóle, póki nie dojedzie policja.
No dobrze.
Nie wyjdziesz w ogóle, kolego. Nie wyjdziesz w ogóle.
Dobrze.